W dzisiejszym odcinku nadzwyczaj kontrowersyjnie. O najgorszej imprezie tego roku, o skandalach dzikich kobiet show-biznesu i o tym, jak naprawdę znana blogerka podbija rynek muzyczny. A na bonus zdradzimy wam, kto jest partnerem Michała Piróga. A o tym wszystkim opowie wam Norbert Afera.
Witam w kolejnym odcinku Afery na dywaniku. Dziś wyjątkowo na pokazie Designe by Young. Zapraszam. Mimo że główny punkt imprezy, czyli pokaz Emilii Kwiatek, odbył się na najwyższym poziomie, to jednak o samej imprezie bym już tego nie powiedział. Sami zobaczcie materiał. Sprawdźmy, co słychać w garderobie. Właśnie przeprowadzam wywiad z Emilią Kwiatek, która jest autorką pokazanej dzisiaj kolekcji. Cześć, Emilka.
Cześć, witam.
Powiedz o swoich początkach. Jak zaczynałaś?
Generalnie studiuję na Akademii Sztuk Pięknych i y, oczywiście na Wydziale Tkaniny i Ubioru, stąd też no, jakby zamiłowanie tutaj do projektowania, tak?
Powiedz może, czym cechuje się dzisiaj zaprezentowana kolekcja?
Są to bardzo proste stroje. Kolekcja nazywa się Androgen, czyli bardzo takie uniseksowne rzeczy, także dla mężczyzn i dla kobiet. Tyle w tym temacie.
Ile powstawała twoja najnowsza kolekcja?
Moja najnowsza kolekcja powstawała no, trzy cztery miesiące, wiadomo, ja odszywałam rzeczy sama, y, wszystkie rzeczy są odszyte przeze mnie, zaprojektowane, y, sfotografowane też, bo na billboardach było widać y, także zdjęcia, także to jest także mój projekt.
Dobrze, w takim razie, Emilka, opowiedz nam o swoich najbliższych planach.
Z racji tego, że jestem w ciąży, także no, moje plany są w dość zawężonym spektrum mojego widzenia, że tak to ujmę. Mam zamiar oczywiście urodzić zdrowego <laughs> małego dzieciaka na świat, który przyjdzie już wkrótce. A jeżeli no, Bóg da, to będę tworzyła dalej i mam nadzieję, że moje kolejne kolekcje będą jeszcze lepsze. No, mam nadzieję także, że odbiorców będzie więcej i więcej także pokazów.
Po pierwsze, spóźnione rozpoczęcie pokazu, który według organizatora miał się zacząć punkt dwudziesta druga. Niestety nastąpiło to grubo dwie godziny później. Po drugie, kompletny brak empatii i zrozumienia ze strony organizatora wobec projektantki, która przyjechała na imprezę w ósmym miesiącu ciąży, a nie mogła nawet prowadzić swoich gości do V I P roomu, który był okupowany przez samych gimbusów do dwudziestego drugiego roku życia, oczywiście gości organizatora. Natomiast V I P-y tego wieczora na pewno trzymały się z dala od imprezy. Po trzecie, brak jakichkolwiek mediów i akredytacji z ich strony. Moja obecność była spowodowana tylko i wyłącznie znakomitym pokazem, który miał się odbyć tego wieczoru Emilii Kwiatek, przy której blasku wyraźnie chciał się ogrzać organizator tego przedsięwzięcia. Po czwarte, darmowe lampki wina, tak szumnie ogłaszane przez organizatora, były dostępne tylko na kartki, czyli praktyki rodem z P R L u. Imprezę trochę poratował fajny występ Jagi i ciekawe pokazanie kolekcji Emilii Kwiatek, jednak niesmak spowodowany przez organizatora pozostał we mnie i pozostanie jeszcze na długo, dlatego wszystkim radzę omijać imprezy Designe by Young, a projektantom radzę omijać je podwójnym, szerokim łukiem. A teraz czas na niusy. W tym tygodniu bohaterkami naszych newsów są same damy. Zaczynamy! Dla wielu ludzi z pewnością było szokiem wyznanie Małgorzaty Sochy dotyczące brakiem szczególnego celebrowania swojej ciąży. Małgosia za pośrednictwem tabloidów wyznała, że nie będzie jadła za dwoje, z czego wynika, że ciąża nie jest dla niej czasem szczególnym. Oby tylko nie zachłysnęła się tą normalnością jak Natasza Urbańska i nie wróciła do pracy po dwóch tygodniach po porodzie. Wodzianka na okładce Playboya. Nie wiem skąd pochodzi, ani nawet jak się nazywa. Zaczęła od podawania wody w T V N-ie, a skończyła na okładce Playboya. Kariera rodem z Hollywood. A za obiektywem nagiej sesji stanął podobno sam Kuba Wojewódzki. W końcu przed nim Wodzianka z pewnością nie ma żadnych tajemnic. Ale teraz tak na poważnie. Kiedyś Playboy kojarzony był z renomą, a o okładce w tym magazynie marzyła niejedna kobieta. Teraz wystarczy podawać wodę, aby się na niej znaleźć. Co sprawia, że zapala mi się w głowie czerwona lampka z napisem Polski show biznes naprawdę kuleje. Frytka w roli życia, aktorki porno. Jak donoszą plotkarskie media, była uczestniczka Big Brothera robi karierę gwiazdy kina na dywanach festiwalu w Cannes. Po roku braku obecności w mediach ukazał się zwiastun filmu, w którym wystąpiła. Niestety sprawia on wrażenie totalnego kiczu, gdzie to nie aktorki, a ich piersi grają główne role. Niemniej jednak trzymam kciuki za aktorską karierę Frytki. Być może za kolejny rok zobaczymy ją na oscarowej gali.
Honorata Honey Skarbek, czyli szaflarko, blogerko, wokalistka, szturmem zdobywa rynek muzyczny. No i niewątpliwym wdziękiem. Mało kto wie, że jej kariera zaczęła się, gdy zaczęła prowadzić popularnego bloga, a największa wytwórnia w kraju zainteresowała się nią za sprawą olbrzymiej ilości wyświetleń w serwisie YouTube. Niedawna afera dotycząca kupowania odtworzeń do swoich filmów w serwisie YouTube przez artystów i ich wytwórnie odsłoniła prawdę również o internetowej karierze blogerki. Amerykański serwis Social Blade umieścił jej konto jako jedyne polskie konto na liście pięciuset zbanowanych kont YouTube za nabijanie odtworzeń, odejmując blogerce kilka ładnych milionów wyświetleń. Zatem, jak sami widzicie, nawet tak niewinnie wyglądająca artystka może mieć coś na sumieniu. Kontrowersyjny tancerz, prezenter i juror Michał Piróg na łamach jednego z magazynów niedawno wyjawił, że jest w stałym związku. Oczywiście nie powiedział, kto jest jego partnerem. Uwaga! My jako pierwsi w programie Afera na dywaniku zdradzamy tą tajną informację. A partnerem Michała jest niejaki Dawid Sobolewski, stylista. Oczywiście nawet nie wiem, kim on jest, ale wy już wiecie, więc uwaga, paparazzi, gotowi do ataku?
Zobaczmy, z kogo ostatnio śmiali się internauci. Co pani robi w tym Sejmie? Pyta Maciej Musiał posłanki Anny Grodzkiej. Zapytaj jeszcze raz, a tak ci przyłożę w ten piękny łeb, że się tolerancji w końcu nauczysz. Źrebaczek już w drodze, grzmi nagłówek przy memie dotyczącym ciąży Jolanty Rutowicz. Jak widać, Joanna Lisowska nie praktykuje ciążowych zachowań Małgosi Sochy i nie stosuje żadnej diety. Brawo, tak trzymać!
I to na tyle w dzisiejszym ekscytującym odcinku Afery na dywaniku. Kolejne skandale i kolejne afery już wkrótce. Pamiętajcie, tam gdzie afera, tam i Norbert Afera. Cześć!
Zaglądajcie na nasz profil na Facebooku i na stronę internetową telewizji. Widzimy się już za dwa tygodnie!